24 czerwca, po 10 miesiącach nauki, zarówno uczniowie, jak i nauczyciele świętowali zakończenie roku szkolnego. Uroczyste spotkanie w Zespole Szkół Nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach rozpoczął dyrektor placówki Ryszard Zając, witając gości, wśród których byli starosta kozienicki Krzysztof Wolski, zastępca burmistrza gminy Kozienice Dorota Stępień, wiceprezes do spraw pracowniczych Enea Wytwarzanie Marcin Łukasiewicz, kierownik sekcji warsztatu mechanicznego Wydziału Produkcji Warsztatowej w Enea Wytwarzanie Jacek Gołębiowski, przewodnicząca Rady Rodziców Zespołu Szkół Nr 1 Renata Wołos oraz wikariusz parafii pod wezwaniem Świętej Rodziny w Kozienicach ksiądz Krzysztof Wróbel.
Po tych niecałych 10 miesiącach udajecie się na zasłużone wakacje. I ja też zawsze o jedno apeluję. Słuchajcie, jeszcze na wakacjach trzeba bardziej myśleć niż w szkole. Naprawdę, bardziej myśleć niż w szkole. Może sobie z tego nie zdajecie sprawy, ale naprawdę macie tylko jedno życie. Tylko jedno życie i nikt wam drugiego życia nie da. Proszę was, abyście w ciągu wakacji bardzo używali swojego rozumu, nie starali się zaimponować koledze czy koleżance za wszelką cenę, bo pamiętajcie, życie macie tylko jedno. Wszystkim, którzy szczęśliwie przeszli do następnych klas, gratuluję, bo nie będę ukrywał, że nie wszystkim się to udało. Ale to już jest taki los uczniów w szkole. Nauczycielom bardzo dziękuję za pracę w tym nietypowym okresie.
Miło widzieć uśmiech na waszych twarzach, bo widać, że czujecie już ten piękny czas, który się nazywa wakacjami. Na pewno będą to wakacje troszkę już lepsze niż do tej pory bywały, bo tak jak tutaj pan dyrektor wspomniał, ten czas trudny, gdzie nawet zakończenia roku szkolnego zupełnie troszkę inaczej wyglądały, ponieważ nie było widać waszych tych twarzy uśmiechniętych, bo to wszystko było ukryte pod maskami. Chciałbym złożyć na ręce pana dyrektora podziękowania dla całej kadry pedagogicznej zespołu szkół za te wszystkie działania ponad wymagania związane z realizacją poszczególnych przedmiotów, bo wiem, że wiele programów dodatkowo organizujecie, te wszystkie wyjazdy zagraniczne. Myślę, że to też dodatkowe doświadczenie dla młodzieży, to jest też dodatkowe jakieś takie przygotowanie życiowe.
Na pewno wiem jedno, bo byłem na zakończeniu w szkole w Głowaczowie, że 99% przyjdzie do Kozienic, także tu już się cieszę, bo po prostu dla mnie to również jest to sprawa finansowa, bo im więcej uczniów pozyskamy do szkół średnich, tym łatwiej będzie po prostu później sfinansować realizację kolejnego roku szkolnego. Także mam nadzieję, że pozostałe gminy również się w to wpiszą, a to wszystko od państwa, od kadry pedagogicznej tutaj zależy. Wszystkim nagrodzonym gratuluję, a wszystkim pozostałym życzę takich słonecznych dni jak dzisiaj, odpoczynku, no i oczywiście troski o to bezpieczeństwo, bo tak jak było powiedziane, życie to nie gra, nie ma niestety czterech żyć i Enter nie pozwoli, żeby po prostu drugi raz wstać. Także starajcie się nie używać Entera w życiu, postarajcie się, tak jak dyrektor powiedział, używać umysłu.
Dzisiaj chciałam bardzo serdecznie pogratulować wszystkim tym, którzy mają ogromne osiągnięcia. Widzę, że jest tych osób bardzo dużo, to na pewno zasługa samych uczniów, ale na pewno też osób, które nimi kierują, które ich uczą. Ogromne gratulacje, piękne wyróżnienia. Nie będę mówiła długo, bo ja wiem, że wszyscy czekają na wakacje. Jest to czas, na który każdy uczeń czeka. Ja pamiętam, że też czekałam. Także bawcie się dobrze, droga młodzieży. Naładujcie baterie, ale w bezpieczny oczywiście sposób. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego i ogromne gratulacje jeszcze raz dla Was, a także dla kadry.
To, czego wam życzę w tym czasie wakacji, żebyście spędzili ten czas oczywiście odpoczywając, ale też pamiętając o tym, że są też przy was ludzie, za których też jesteście odpowiedzialni. I tak jak wszyscy mówili o tym waszym bezpieczeństwie, ale żebyście też jako przyjaciele, jako koledzy innych osób, którzy będą obok was, żebyście też może zwracali właśnie na nich uwagę i byli za nich też odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale za tych ludzi, których Pan Bóg postawił obok was.
Chciałbym wam wszystkim życzyć udanych wakacji, wspaniałej, ciepłej pogody, wiatru w żaglach, ci, którzy jadą na Mazury, i ciepłego morza, ci, którzy jadą nad morze. Mam nadzieję, że tak jak wszyscy powiedzieli, będą to bezpieczne wakacje i w przyszłym roku szkolnym wszyscy tutaj się razem spotkamy.
Całemu gronu pedagogicznemu składam serdeczne podziękowania za pracę i zaangażowanie włożoną w edukację naszej młodzieży. A Wam, droga młodzieży, życzę udanych, słonecznych i bezpiecznych wakacji. Naładujcie akumulatory po to, żeby we wrześniu przystąpić w pełni energii do dalszej nauki.
Po oficjalnych przemówieniach najlepsi uczniowie odebrali nagrody za bardzo dobre wyniki w nauce, wzorowe zachowanie, za zaangażowanie i aktywne działanie na rzecz szkoły i środowiska lokalnego oraz udział w konkursach i olimpiadach. Najwyższą średnią ocen wśród uczniów klas technikum po gimnazjum uzyskał Maciej Suwała 5,53, z klas technikum po szkole podstawowej Wiktoria Gaik 5,68, natomiast najwyższą średnią wśród licealistów osiągnął Jakub Sikora 5,64.
Tym samym zostali oni wytypowani jako kandydaci Zespołu Szkół nr 1 do stypendium Prezesa Rady Ministrów. Tego dnia wręczone zostały również angaże wiceprezesa do spraw pracowniczych Enea Wytwarzanie, które otrzymali Paweł Bednarczyk, Adam Furga i Mateusz Baran.
Jak dobrze wiecie, Enea Wytwarzanie jest inicjatorem wielu imprez sportowych, kulturalnych, ale też chcemy Was zaktywizować zawodowo jako największy zakład w okolicy. Obiecaliśmy Wam w zeszłym roku, że uruchamiamy program Angaż Prezesa do Spraw Pracowniczych i korzystając z okazji chciałbym dzisiaj zaprosić trzy osoby, najlepsze z najlepszych, które wykazały się doświadczeniem, wykazały się też odpowiedzialnością, szacunkiem do zakładu pracy, szacunkiem dla grona pedagogicznego, szacunkiem dla swoich rodziców, ponieważ wkład pracy, jaki włożyli w praktyki, był nad podziw wielki.
Nagrody otrzymali także uczniowie, którzy w sposób szczególny wyróżnili się podczas kursu spawalniczego.
Kurs na podstawowe uprawnienia spawalnicze. To był dobrowolny kurs, składał się z części teoretycznej, zajęć praktycznych, później był egzamin testowy i zajęcia egzaminacyjne praktyczne. Wszyscy chętni, którzy przystąpili do tego kursu, zdali go pozytywnie. Mają książeczkę spawalniczą, która im otwiera może na przyszłość jakąś drogę rozwoju zawodowego. Być może się przyda niektórym w naszej firmie.
Uroczysty apel stał się okazją do przekazania wielu ciepłych słów, gratulacji i życzeń dla dyrektora Zespołu Szkół nr 1 Ryszarda Zająca, który w tym roku odchodzi na emeryturę. Za zaangażowanie, wsparcie, zrozumienie, ale także za motywowanie do wytężonej pracy podziękowali dyrektorowi przedstawiciele samorządu uczniowskiego Oliwia Kryczka i Adrian Obrębowski.
Panie dyrektorze, bardzo trudno znaleźć słowa, które wyraziłyby naszą wdzięczność. Mamy nadzieję, że patrząc na nas, widzi Pan efekty swojej pracy. Obiecujemy, że zrobimy wszystko, aby był Pan z nas dumny.
Po części oficjalnej uczniowie udali się na spotkania ze swoimi wychowawcami.